Muszę wam się do czegoś przyznać. Ostatnie godziny, ostatnie dni, ostatnie miesiące nie czułem się zbyt pewny siebie. Czuję się, jakbym zatracał autonomię. Czuję się, jakbym był zdesperowany i żerował na innych. I nie wiem, potrzebuję jakiegoś znaku od kogoś, potrzebuję jakiejś pomocy, czegoś do znalezienia ku temu, żeby w końcu odnaleźć znowu sens.
Jak w 5 minut zbudować pewność siebie? To naprawdę proste. Rób rzeczy, które sobie obiecałeś. Twój brak pewności wynika z tego, że nie dotrzymujesz danych sobie obietnic. Nieudana dieta, zapomniane ćwiczenia, odkładanie na jutro. Jeśli chcesz być pewną siebie osobą, musisz osiągać sukcesy. Nawet te najmniejsze. Chłodny prysznic każdego dnia, nie włączanie drzemki po wstawaniu, spacer przez 10 minut dziennie. I tak krok po kroku będziesz rósł w swoich oczach. Bo pewność siebie to tak naprawdę reputacja, jaką mamy u siebie samych. Zaobserwuj mój profil, żeby zdobyć wielką pewność siebie.
Nie, no bez przesady. Cześć, z tej strony Pehovy albo Kamil, jeśli chcemy w to mieszać moje prywatne imię. I coache to bardzo specyficzna działka, jeśli chodzi o pracę z ludźmi, co nie? Bo im dłużej tak naprawdę zdarza mi się trafiać na content przygotowany właśnie przez osoby, które specjalizują się w tym, żeby budować pewność siebie osób i po to, żeby pracować z ludźmi, tym bardziej zdaję sobie sprawę, że są najgorszym sortem ludzi, jaki jest tylko możliwy. <laughs> Bo jak można inaczej nazwać ludzi, które całe zgrupowanie opiera się na tym, żeby żerować na tych właśnie najsłabszych, na tych, którzy nie potrafią sami jakby zbudować w sobie takiej właśnie pewności siebie, jak był poprzedni temat, albo nie potrafią znaleźć jakby takiej autonomii w swoim życiu i zawsze polegają na innych i są zagubieni po prostu w tym życiu i nie wiedzą tak naprawdę, co mają dalej ze sobą robić. Przechodząc przez jakby te tematy, zastanawiając się nad tym generalnie, jak to wszystko działa, oczywiście, że przeglądając TikToka natrafiłem na kogoś, kto specjalizuje się w tym temacie, albo właśnie mówi o tym temacie więcej, albo nagrywa tego kontentu bardzo dużo. No i tutaj mamy naszego pechowego albo szczęśliwca tak naprawdę dla dzisiejszego materiału, pana Patryka. Zanim będę bardziej wchodził generalnie w tematykę tego, jak konkretnie Patryk wypowiada się na temat swojego kontentu, albo w jaki sposób on go prezentuje, to zamiast ja wam to mówić, może niech on wam pokaże, albo nam pokaże.
Prosty sposób, by zarabiać więcej, pracując tyle samo. Nigdy nie czekaj z zakupem, aż będziesz czegoś potrzebować lub ci czegoś zabraknie, bo wtedy zapłacisz pełną lub wyższą cenę. Oglądaj wyprzedaże na regularnie kupowane przez ciebie produkty. Przyprawy, kosmetyki, artykuły spożywcze, leki i rób zapasy. Lek na przeziębienie kup w lecie, bo być może obniżyli wtedy oni cenę. Prezenty na święta skompletuj już na początku roku, a nie w grudniu, kiedy ceny rosną o 10-15%. Używaj głębokiej zamrażarki do tego, by zaopatrzyć się w mięso, kiedy jest na wyprzedaży. Oszczędzisz na tym kupę kasy. A wystarczy tylko stworzyć listę rzeczy, które tak czy siak byś kupił. Co sądzisz o tej metodzie?
Czyli tak naprawdę to nie zarabiamy więcej, tylko po prostu oszczędzamy na pieniądzach.
Poza tym to jest świetny plan. Po co kupować wszystko w różnych miesiącach? Kupmy wszystko w jednym miesiącu. Bo po co jeść i po co wydawać na różnego rodzaju wydatki, które inne możemy mieć? Jedzmy smalec i żyjmy na powietrzu. A co jeśli nie ma wyprzedaży akurat? Co dosłownie całe dnie mamy spędzać po prostu przed gazetką z informacją, kiedy są wyprzedaże, kiedy co. Poza tym to i tak jakby nie... To i tak jakby koncentrujemy się dalej wokół tego jednego tematu, że no nie zarabiamy więcej, po prostu ewentualnie oszczędzamy, tak? Tylko nie zawsze są takie sytuacje i niestety to nie dla wszystkich działa w ten sposób, ponieważ niektórzy żyją od rachunku do rachunku i to trzeba też sobie zdawać sprawę, kiedy wypowiada się na takie tematy otwarcie.
Chcesz osiągać swoje cele za każdym razem? Zaraz usłyszysz sekretny sposób. Załóżmy, że jesteś osobą z nadwagą i chcesz zbudować sobie fajną sylwetkę. Ty wcale nie potrzebujesz super sylwetki, żeby czuć się ze sobą dobrze. Ty musisz czuć się ze sobą dobrze, żeby zbudować fajną sylwetkę. Bo nigdy nie osiągniesz żadnego swojego celu, czy chodzi o sylwetkę, finanse, czy miłość, czy cokolwiek, jeżeli ty będziesz uważał się za grubasa, biedaka i osobę nieatrakcyjną.
A no tak, to wszystko moja wina.
Bo nic się nie zmieni, jeżeli twoje działania będą się różnić od tego, jak ty sam siebie widzisz. Bo co z tego, jeżeli ty otworzysz firmę, skoro podświadomie uważasz, że duże pieniądze nie są dla ciebie. I tak samo jest ze wszystkim, czego chcesz. Chcesz zmienić swoje myślenie? Wejdź na mojego Insta. Ale proszę cię, nie wchodź tam, jeżeli naprawdę nie chcesz czegoś zmienić.
Zapomniałem o tej świetnej, cudownej radzie, że tak długo jak my o sobie myślimy dobrze, to wszystko nam spadnie z nieba. To jest po prostu tak nietrafne, to jest po prostu tak wzięte znikąd, że aż po prostu momentami w głowie zaczyna się niektórym osobom kręcić, kiedy coś takiego się powie koło nich głośno. To jest troszeczkę właśnie, jak dużo osób może też zauważyć, przeglądając generalnie content albo to, o czym generalnie wypowiadają się coachowie, to to, że oni wypowiadają się do 10, może nawet 8% społeczeństwa, dobra, może 15%, nie jestem pewny, jaki dokładnie to jest procent. Bardzo ciężko jest coś takiego wytypować, bo chodzi mi o to, że oni wypowiadają się do ludzi, którzy nie mają żadnego bagażu, bo jedyne, dla kogo zadziałają takie rodzaje rad, jest to ktoś, kto dosłownie nie miał nic w życiu, co mu zaszkodziło i po prostu ma problem z pewnością siebie i do takich ludzi generalnie bije taki content, bo jeśli masz jakikolwiek bagaż, jakikolwiek kłopot, to te rady może i ci pomogą na 2 godziny, po czym generalnie zapomnisz znowu o tym i będziesz koncentrował się na swoich problemach. Coś, o czym nie powie ci żaden coach, to to, żeby pójść na terapię, pogadać ze specjalistą, bo bardzo istotną rzeczą w przypadku coachów jest to, że prawie nikt z nich nie jest wyspecjalizowany w tym, żeby pomagać ci z twoimi problemami. Chcesz nie mieć depresji? Wejdź na mojego Insta. Chcesz poczuć się lepiej ze sobą? Wejdź na mojego Insta. Chcesz mieć więcej pieniędzy? Wejdź na mojego Insta. Chcesz, żeby zniknął cały twój kredyt i wszystkie twoje problemy na świecie zniknęły?
Wejdź na mojego Insta. To jest bardzo takie ciekawe podsumowanie każdego z jego filmów. Po prostu wejdźcie na jego Insta, ludzie, no popatrzcie, on po prostu czeka na to, żeby tam się pojawili nowi ludzie, żeby on mógł im pomóc.
Chcesz poczuć się bezpiecznie w życiu? Wiesz, kiedy to się stanie? Kiedy nie będziesz musiał się martwić o pieniądze, kiedy nie będziesz musiał czuć takiego niepokoju. Taki moment w twoim życiu nadejdzie, kiedy będziesz czuł, że możesz sobie zaufać. Jak zdobędziesz takie umiejętności, wiedzę i staniesz się takim człowiekiem, który sobie poradzi, cokolwiek by się nie działo. To jest poczucie kontroli, które nie ma nic wspólnego z sytuacją na świecie. Ale nie nauczysz się tego w szkole, na studiach czy na etacie. Jeśli chcesz się tego nauczyć, przekonaj mnie w wiadomości na Insta, że jesteś człowiekiem, z którym warto współpracować. A chętnie ci pomogę. Ale musisz mieć 18 lat i cholerny głód sukcesu.
To wcale nie brzmi jak scam. Poza tym, czy tylko ja oglądając ten filmik miałem poczucie, jakby to było o niczym? Ponieważ ja się zgubiłem w pewnym momencie, nie wiem, to może być fakt, że ja odlatuję podczas oglądania, natomiast oglądałem ten filmik już 4 razy i ja mam wrażenie, że on po prostu mówi, jak chcecie ze mną współpracować i macie powyżej 18 lat, oczywiście, i jesteście zdeterminowani, to napiszcie do mnie na Insta. No. To jest jedyne tak naprawdę, co byłem w stanie z tego wytypować.
Boisz się ryzyka, nie? Zaraz ci udowodnię, że twój strach jest niewłaściwy. Wyobraź sobie, że idziesz w nocy wzdłuż torów.
POV chodzimy po torach w nocy, tunelem.
Po lewej i po prawej stronie są rowy. Nie wiesz, jak bardzo strome, jak bardzo głębokie jest ciemno. I nagle w twoją stronę zaczyna jechać pociąg. Co byś zrobił? Zostajesz czy wskakujesz do rowu? I właśnie o to chodzi, że brak działania jest czasem większym ryzykiem niż podjęcie się go. Bo pociąg to jest metafora życia. Jeśli bezczynnie zostaniesz na torach, ryzyka nie ma związanego z osiąganiem twoich marzeń. Ty ryzykujesz w momencie, kiedy nie chcesz ich osiągać. Potrzebujesz wskazówek? Wejdź na mojego Insta, tam znajdziesz ich wiele.
Dlaczego jesteśmy tak głupi, że chodzimy po torach? To jest pierwsze pytanie, które muszę nam zadać. Jeśli jesteśmy w tym POV, bo w taki sposób zacząłeś to przedstawiać, to dlaczego jesteśmy tak głupi, że chodzimy po torach w nocy? Nie wiem, czy to było w tunelu, zgubiłem się. Natomiast w nocy idziemy po torach i widzimy nadjeżdżający pociąg. Dlaczego jesteśmy tacy głupi i idziemy sami i w ogóle po torach? Nie wiem. Poza tym to jest bardzo dziwna analogia odnośnie życia, co życie jest nadjeżdżającym pociągiem, tak? Więc żeby uniknąć życia, to wtedy się przeżyjemy. Dobrze zrozumiałem? Ale jeśli pociąg to jest metafora życia, to jeśli zeskoczymy z torów i nas pociąg uderzy, to umrzemy. Tak? Więc, ale jak zeskoczymy, to też życie nam przejedzie przed oczami. Więc którą decyzję w tym momencie powinniśmy podjąć?
I oglądając takie materiały można zacząć myśleć, że on może nie mieć wyczucia, że generalnie wszystkie jego filmy pokazują, że ludzie nie mają własnych problemów, że oni tylko mają problem z podejmowaniem decyzji, że mają problem z pewnością siebie, że to jest problem ludzi generalnie i że on jest im w stanie pomóc, jak oni wejdą na jego Insta. To jest generalnie całe podsumowanie dosłownie wszystkich jego filmów i możemy pomyśleć, że kurde, no może on po prostu nie wie, że ludzie przechodzą problemy inaczej i wtedy
Jeżeli nie posłuchasz tej historii, zmarnujesz 40 lat życia. I mówię tutaj absolutnie poważnie. Pewnego dnia córka poskarżyła się ojcu, że jej życie jest nieszczęśliwe. Mówiła, że jak rozwiąże jeden problem, to zaraz pojawiają się kolejne. Ojciec kucharz zabrał ją do kuchni. Napełnił wodą 3 garnki i postawił każdy na wysoki ogień. Kiedy woda zaczęła się gotować, włożył ziemniaki do jednego, jajka do drugiego i kawę do trzeciego. Następnie usiedli i poczekali. Córka oczywiście zniecierpliwiona przewracała oczami. Po 20 minutach wyłączył palniki. Ziemniaki i jajka włożył do misek, a kawę wlał do filiżanki. I zapytał się córki, co widzi. Ziemniaki, jajka i kawę. Odpowiedziała. Przyjrzyj się uważnie, powiedział ojciec, i dotknij ziemniaków. Zrobiła to i zauważyła, że są miękkie. Następnie wzięła jajko i zauważyła, że jest twarde. Następnie wzięła filiżankę kawy, napiła się i aż zrobiło jej się przyjemnie, jak aromat wypełnił jej usta. Zaciekawiona spytała się taty: tato, o co chodzi? Jego odpowiedź była niesamowita. Zobacz, ziemniaki, jajka i kawa miały stawić czoła tym samym wyzwaniom, czyli wrzącej wodzie. Jednak zareagowały inaczej. Twarde ziemniaki pod wpływem temperatury stały się miękkie i słabe. Jajko było kruche, chronione przez cienką skorupkę, ale po wystawieniu na wrzącą wodę stało się twarde. Jednak zmielona kawa zrobiła coś niezwykłego. Zmieniła wodę i stworzyła coś nowego. Po czym zapytał się córki, którym z nich jesteś ty? A teraz pytanie do ciebie. Kiedy problemy zapukają do twoich drzwi, będziesz ziemniakiem, jajkiem czy kawą?
w ogóle ojciec kucharz specjalista, tak? I co zrobił kucharz, żeby przedstawić to córce? Ugotował jajka, ziemniaki i zrobił kawę. Kawę zrobił w garnku. W sensie, to nie jest bardzo istotne, ale nie wiem, czy jak ktoś nie ma takiego garnka, do którego się przyczepiają rzeczy, to ta kawa by się nie osadziła na dole i byłaby taka dziwna generalnie? Bo ja z tego co rozumiem, to on nie przelał gorącej wody, tylko całą kawę przelał potem do szklanki. Ja taki trochę zaniepokojony jestem całą tą sytuacją. Ale to popatrz, to ty sobie zdajesz sprawę z tego, że ludzie przechodzą problemy w różny sposób i że ludzie mogą mieć różnego rodzaju problemy, nie? To skoro już o tym wiemy, to dlaczego to ignorujemy w każdym innym filmie? I dlaczego w żadnym filmie nie mówisz o tym, jeśli macie problemy, z którymi nie jesteście w stanie sobie poradzić i ja też wam nie pomogę, ponieważ nie mam kwalifikacji, o czym zaraz porozmawiamy, to idźcie do specjalisty, idźcie pogadać z terapeutą, idźcie pogadać z kimś, kto wam pomoże znieść troszeczkę bagażu, nauczyć was sposobów, technik ku temu, żebyście mogli sobie z tymi rzeczami radzić. Jeśli chodzi o brak kwalifikacji, zastanawiając się nad tym, jakie kwalifikacje może mieć pan Patryk, a z faktu, że ma imię i nazwisko, Pomyślałem, że mogę go poszukać także na innych platformach. No więc w pierwszej kolejności, z faktu własnego zainteresowania, wszedłem na jego Instagrama, wszedłem na jego TikToka, zobaczyć, czy ma może jakieś rzeczy, w których się specjalizuje. Natomiast nigdzie nie mogłem nic znaleźć. Był tylko link do jego książki e-bookowej, która jest za darmo. Jesteście zainteresowani, ja tego linkować nie będę, wejdźcie do niego na Instagrama, link będzie w opisie, możecie sobie ściągnąć tą książkę. A dlaczego nie osiągasz swoich celów? Czyli generalnie ten jeden film, o którym mówiliśmy, to ma go w wersji e-booka. Nie ściągałem tego e-booka, bo prosi mnie o maila, a ja nie ufam stronom, gdzie muszę podawać maila, bo nie wiem, co tak naprawdę mi zaczną potem wysyłać. No i skoro nie było tego tam, to zacząłem przeglądać innego rodzaju portale. No i znalazłem LinkedIna od pana Patryka, tak mi się przynajmniej wydaje, chyba że ktoś się za niego podaje, bo jest zdjęcie profilowe po Patryku. I jedyne, dosłownie jedyne, co możemy znaleźć na jego temat, to fakt, że ma tutaj, że jest marketerem sieciowym i to jest dosłownie wszystko. I to jest jego forma samozatrudnienia. Zakładam, że to jego konto, natomiast dając mu jakby formę lub perspektywę na to, żeby mógł się obronić, przejrzałem, czy nie ma innych Patryków Zielonek w internecie. No i znalazłem jeszcze jednego na LinkedInie, tego screenshota niestety nie mam przygotowanego, natomiast było tam dużo więcej kwalifikacji. Tylko że różnica była taka, że tamten Patryk był zlokalizowany w innym miejscu. Ten akurat tutaj z tym zdjęciem profilowym jest w Lublinie. I udało mi się też znaleźć twojego Facebooka, na którym masz dużo rzeczy zablokowanych, bo masz to pewnie ustawione, że tylko konkretne rzeczy wyświetlają się ludziom, których nie masz znajomych, natomiast masz tam bezpośrednio napisane, że jesteś w Lublinie zlokalizowany. Więc drogą dedukcji stwierdzam, że jesteś tą samą osobą. Więc jeśli taka osoba w żadnym z swoich filmów nie mówi o tym, że nie jest wyspecjalizowana w konkretnych rzeczach ku temu, żeby pomóc, albo żeby właśnie komuś jakby nauczyć jakby rzeczy zaradzenia sobie z emocjami i tego typu sprawy, a za każdym razem, kiedy rozmawiamy na tematy właśnie problemów z pewnością siebie, problemów z tego typu rzeczami, odsyłamy w tym momencie do twojego Instagrama, to zdaje mi się, że bijesz troszeczkę za wysoko i że będzie bardzo dużo osób, którym nie będziesz w stanie pomóc, ponieważ wiele problemów z pewnością siebie nie wynika z tego, że osoby w życiu dorosłym wykształtowały sobie coś takiego. Oczywiście są tacy ludzie, tylko że większość tych rzeczy tak naprawdę stała się w dzieciństwie, bo jak ciekawa jest psychologia, większość rzeczy, które działy się w naszej głowie, było w dzieciństwie. Głowa dziecka jest bardzo, jakby to powiedzieć, jest bardzo plastyczna i rzeczy, które zostaną powiedziane dziecku, bardzo często może z nim zostać do końca życia. Niestety, tak to generalnie z nami działa. I potem mamy traumy, potem mamy takiego rodzaju sprawy, mamy źle opracowane skrypty lub mechanizmy, które działają źle w naszej głowie. I przez to potrzebujemy kogoś, kto nam pomoże znaleźć te rzeczy, wyłapać, dlaczego nam się to robi i nauczyć nas sposobów na to, żeby właśnie te różnego rodzaju mechanizmy przetransformować na coś zdrowego. Jako przykład, ja mam coś takiego u siebie, że w momencie, kiedy zaczynam bać się o swoją przyszłość, zaczynam bać się generalnie o to, co się będzie u mnie działo, to się zaczynam zamieniać w takie koło. I po prostu cofam się i zaczynam się zastanawiać po prostu. I nie podejmę czasami bardzo ryzykownej decyzji wynikającej z tego, co mam aktualnie w życiu, ponieważ myślę o następnej rzeczy, czyli z faktu, że na przykład potem nie będę miał na przykład pracy przez dłuższy czas. Jak nie będę miał pracy przez jakiś czas, nie będę miał pieniędzy. Jak nie będę miał pieniędzy, to będę miał problem, żeby utrzymać się w mieszkaniu. Czyli jakby zostajemy w tym momencie, że znowu będę sfrustrowany, bo jestem w takiej sytuacji, jakiej jestem. No.
I taka osoba jak Patryk nie jest w stanie mi z tym pomóc. Natomiast mój terapeuta pomaga mi coś takiego przepracować i zauważamy dzięki temu rzeczy, które można jakby, wiecie, zabić po prostu, albo może nie zabić, można przerobić niektóre skrypty, przerobić niektóre mechanizmy tak, żeby głowa traktowała je bardziej zdrowo i niektóre rzeczy, żeby traktowała bardziej zdrowo, niż żeby właśnie zapętlać się w takie rzeczy. Więc to jest taka moja strona, jeśli chodzi o pana Patryka, jeśli chodzi o jego kwestię rozmowy na temat radzenia sobie z innymi rzeczami. Natomiast to nie jest wszystko, ponieważ w tym wszystkim mamy także fakt, że pan Patryk opowiada historyjki i możemy jeszcze kilka też usłyszeć, czyż nie?
Opowiem ci coś i obiecuję ci, że w życiu nie słyszałeś lepszej historii. Mogę się z tobą założyć.
Wydaje mi się, że już przegrałeś zakład, ponieważ widziałem ten filmik 3 razy i znam lepsze historie. Zakładam, że nawet gdyby w opisie ktoś dał jakieś 2 filmy tak naprawdę, które mi się podobają, to będą lepsze niż ta historia. Więc zakład przegrałeś.
Był sobie kiedyś mały chłopiec, który bardzo łatwo się złościł. Jego ojciec postanowił mu wręczyć worek gwoździ i powiedział, że za każdym razem, jak traci panowanie nad sobą, musi wbijać gwóźdź w płot. Pierwszego dnia chłopiec wbił aż 37 gwoździ. W ciągu następnych tygodni chłopiec zaczął nad sobą panować, a liczba wbijanych gwoździ w pewnym momencie spadła do zera. Ojciec zasugerował chłopcu, żeby wyciągał za każdym razem jeden gwóźdź, gdy trzyma swój temperament pod kontrolą. Mijały dni i chłopiec w końcu wyciągnął wszystkie gwoździe z płotu. Ojciec wziął synka pod rękę i zaprowadził go pod ogrodzenie. Po czym powiedział mu niesamowitą rzecz. Dobrze się spisałeś, ale popatrz na ogrodzenie. Ono nigdy już nie będzie wyglądać tak jak wcześniej. Kiedy mówisz coś w złości, twoje słowa zostawiają blizny takie jak ta. Możesz wbić nóż w człowieka, wyjąć go. I nieważne ile razy powiesz przepraszam, rana wciąż tam jest. W życiu nie można cofnąć wypowiedzianych słów, dlatego musimy uważać, co mówimy w złości.
Ciekawa historia. Ojciec pokazał dziecku, jak zniszczyć płot, po czym jak wyciągnąć wszystkie gwoździe z tego płotu, że to już nie jest płot, tylko to jest dużo desek. Bo jeśli wyjął wszystkie gwoździe, to zakładam, że te gwoździe, które trzymały jakby ten płot razem też, nie? Więc rozumiem założenie lekcji i ja wiem, co pan Patryk chciał przez to przekazać. Natomiast do kogo pan celuje swój content, jeśli mogę spytać? Bo z jednej strony ma pan właśnie takie rzeczy jak problemy z pewnością siebie, podejmowanie ryzyka generalnie i tego typu rzeczy. I to można jakby związać z tym, że celuje pan bardziej do nastolatków albo młodych, młodych dorosłych, okolice tam, nie wiem, do 25, 24, nie wiem, może nawet do 30 niektórych pan będzie miał oglądających. Natomiast z drugiej strony takiego rodzaju lekcja nie jest raczej dla kogoś, kto ma powyżej 20, ponieważ po pierwsze mi się wydaje, że dużo ludzi zdaje sobie sprawę, że tak generalnie działa życie, A po drugie, wydaje mi się, że dużo ludzi by było zanudzone czymś takim. Więc bardziej to wygląda tak, jakby pan celował w to w dziesięciolatków. Natomiast wydaje mi się, że według praw Instagrama oraz TikToka, ponieważ to się znajduje na dwóch portalach, dzieci, które mają 10 lat, nie mogą wchodzić i zakładać kont. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale można mnie poprawić, jeśli jakieś mam omylne stwierdzenie w tym. No i nie chcę się bardzo odnosić do tego punktu, że ma pan wiele filmów tu i tu, chociaż mogę powiedzieć, że jestem odrobinę lepszy, ponieważ skasowałem moje TikToki z Instagrama. Posiadanie kilku filmów na różnych portalach to nie jest zbrodnia i że w jakiś sposób trzeba się generalnie pokazywać i łapać publiczność, więc...
Założę się, że zaraz zaczniesz płakać, bo opowiem ci historię, która cię rozbroi. Właściciel sklepu wywiesił szyld szczeniaki na sprzedaż. Znaki takie jak ten przyciągają masę dzieci. I nie było zaskoczeniem, że pewien chłopiec to zobaczył i zapytał się właściciela, za ile pan sprzedaje szczenięta? Właściciel odpowiedział: od 30 do 50 zł za sztukę. Mam 5 zł i 4 grosze, mogę je chociaż zobaczyć? Właściciel sklepu uśmiechnął się i zagwizdał. Przybiegła chmara malutkich szczeniąt, ale jeden szczeniak pozostawał w tyle. Mały chłopiec natychmiast wybrał tego małego, opóźnionego, kulejącego pieska i zapytał, co jest nie tak z tym małym pieskiem? Właściciel sklepu wyjaśnił, że nie ma on stawu biodrowego i już do końca życia będzie kulał. Mały chłopiec był podekscytowany i powiedział: chcę go kupić. Nie, nie chcesz go. Właściwie to mogę ci go dać. Mały chłopiec niesamowicie się zdenerwował, spojrzał właścicielowi prosto w oczy i powiedział: nie, nie chcę, żeby mi pan go oddawał. On jest wart tyle samo, co wszystkie inne psy. Będę co miesiąc dawał panu 2 złote 37 groszy, aż go nie wykupię. Ale on nigdy nie będzie biegał, bawił się, skakał tak jak inne pieski. Wtedy mały chłopiec sięgnął w dół i odwinął nogawkę w spodni, odsłaniając mocno skręconą, okaleczoną nogę z metalowym prętem. Spojrzał się wtedy na właściciela sklepu i powiedział: cóż, ja też nie biegam za dobrze, a ten mały szczeniak będzie potrzebował kogoś, kto go rozumie. Cudowna historia, nie? Prześlij ją proszę komuś, komu myślisz, że też się spodoba.
Wow, to oryginalny format historii. Na pewno nie widziałem go w formie komiksu i wideo w 2013 roku, albo nawet wcześniej. To co ciekawe, to ta historia jest troszeczkę obróceniem wersji kiedyś komiksu, który widziałem, oraz filmu wideo, który widziałem, który był na podstawie komiksu, bądź co bądź. W którym po prostu historia polega na tym, że mamy chłopca, który ma właśnie problem, bo nie ma nogi, natomiast nie dowiadujemy się tego szybko w komiksie. I wtedy chłopiec nagle zmienia swoje podejście pod tym względem, że nawet jeśli szczeniaczek nie ma łapki, tak czy inaczej jest w stanie osiągać to, co wszystkie inne szczeniaczki, jeśli się wystarczająco postara. W tym momencie widzimy chłopca, który wstaje z fotelu czy z kanapy i widzimy, że on także nie ma jednej nogi. I to pokazuje nam, że my czasami, kiedy mamy jakieś różnego rodzaju rzeczy, które z nami się dzieją, możemy je projektować na innych w taki sposób, że po prostu widzimy tylko to, co jest złe u innych, ale to też jest u nas. I jakby no to jest jakby no niezdrowe patrzenie w taki sposób, nie? To, co widzimy tutaj, to jest troszeczkę innego rodzaju lekcja polegająca na tym, że chłopiec już jest samoświadomy i on wie, że on może robić to, co wszystkie inne dzieci naprawdę w jego wieku, bo on tego uczy dorosłego, który mówi im mu coś całkowicie innego. To jest troszeczkę jakby obrócenie lekcji, troszeczkę w inny sposób jest to przedstawione. Nie mówię, że jest to zła lekcja, natomiast widać, czym była zainspirowana i ja nie wiem, czy Patryk wymyślił to sam, czy było skądś to wzięte z internetu. Natomiast ja wiem, skąd się ta lekcja wzięła, bo jest to za mało oryginalne w porównaniu do tego, co słyszałem wcześniej. I w ten sposób możemy może zakończyć oglądanie filmów. Jako takie małe podsumowanie mogę tylko powiedzieć, że coachowie muszą się trochę ogarnąć. I ja nie mówię tego w takim sensie, że jeśli jesteś coachem, to przestań, albo że jesteś niewarty czegokolwiek tak naprawdę, bo jesteś coachem. Tylko bardziej polega to na tym, że jeśli jesteś coachem i jakby zauważasz u siebie, że po prostu ludzie, którym chcesz pomóc, jakby no nie wychodzą z tym jakby pozytywnie, w sensie, nie wiem, może przez tydzień radzą sobie lepiej, ale potem wracają do tego samego, to fajnie jest, jak jesteś coachem, sobie na przykład zrobić jakieś dodatkowe rzeczy, na przykład terapeutyczne, na przykład jakąś szkółkę terapeutyczną, coś tego typu. Ja wiem, że to jest na pewno droższe niż szkoła coachowa, to nie zmienia to faktu, że będziesz w stanie pomóc dużo więcej ilości osób. Jeśli twoim założeniem jest to, żeby pomagać ludziom, to zrób to w lepszy sposób niż tylko mówiąc im, że dadzą radę, bo każdy znajomy i przyjaciel już im to mówi, więc wy nie jesteście potrzebni pod tym względem. Chyba że ktoś nie ma i traktują was jako przyjaciela, ale w tym momencie wchodzimy na taką dziwną relację influencer internetowy na przykład i osoba żywa i wy ze sobą macie kontakt tylko i wyłącznie przez komentarze, a to jest bardzo niezdrowe. Generalnie może kiedyś o tym opowiem. Natomiast no, ja dziękuję wam dzisiaj za oglądanie i życzę wam miłego wieczorku i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się zdrowo. Pa, pa.